Wyspa Rava i Villa Rava. Zapytamy się, ile kosztuje noc na, na mooringu. Oprosti! Sama to. Koliko koszta za nociu? Zwolnij, teraz stań w miejscu. Stań w miejscu. Koliko koszta za noc? Koliko plati? Koliko koszta? Piękne miejsce, bardzo ładne. Próbuję się dowiedzieć, ile kosztuje miejsce. Dobrze, dobrze, Janusz. Dobrze i do tyłu jeszcze. Tak jest. Piękne miejsce, super. Przyjedziemy tu, ale może nie dzisiaj. Natomiast się dowiemy, ile kosztuje miejsce. Dobra, super. Słuchaj, koliko koszta za nociu? Kak, kak idu na nociu, na, do, na večerak i ne platim, da? Kak idu na večerak za restauranu ne platim, koliko, kako je? Na prespavanje. Samo na, za, na, na, za, na večerak, ok? Dobra, ok. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Go, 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 go. Ok. Ok, hvala puno, da, kasnije doćem, ok? Hvala, super. Piękne miejsce, dowiemy się przez telefon, ile kosztuje, ale popatrzcie tutaj, piękna plażyczka, zabawka dla dzieci. Będziemy polecali to miejsce na pewno. Bardzo fajne.